Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was na dzień jedenasty. Rozłóżcie sobie matę, przygotujcie sobie kawałek miejsca i czas dla Was. Posiądźcie sobie w siadzie na piętach, wydłużcie kręgosłup, rozluźnijcie ramiona. Weźcie spokojny wdech i wydech. Możecie zamknąć oczy bądź delikatnie przymknąć. Jeszcze wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. Prowadź nosem i wydech nosem. Ok, powoli otwórz oczy. Zaplećcie dłonie i krążymy. Rozgrzewamy nasze nadgarstki, bo wejdziemy sobie do klęku podpartego w drugą stronę. Ok, schowamy kciuki, zaciśniemy pięści, krążymy w jedną stronę i w drugą. Ok, jeszcze raz w jedną. I teraz w jedną stronę oba nadgarstki i w drugą oba nadgarstki. Dłonie umieścimy na kolana, otworzymy klatkę piersiową, wdech, wydech, zaokrąglij, wdech, otwórz, wydech, zaokrąglij, jeszcze raz wdech i wydech, ostatni wdech i wydech. Przejdziemy sobie do klęku podpartego i z wdechem otwórz, wdech, wydech, zaokrąglij, ruch prowadzimy od miednicy, wdech, wydech, zaokrąglij, jeszcze raz wdech i wydech, ostatni raz wdech i wydech. Ruch, pamiętajcie, od miednicy i zostajemy w klęku podpartym, teraz kołyszemy biodrami na boki. I zatrzymaj klęk podparty. Teraz palce odwracamy w kierunku do kolan. Możemy podejść kolanami bliżej, zatrzymaj i z wydechem przenosimy pośladki delikatnie do tyłu. Tyle, ile jesteśmy w stanie. Wróć wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech. Wróć i z wdechem otwórz. Wydech, zaokrąglij, koci grzbiet. Wdech, otwórz i wydech.
Ok, wróć. Wracają dłonie na swoje miejsce. Teraz palce na zewnątrz w kierunku maty i kołyszemy się na boki. Ok, wróć. Usiądź na moment napięty, zapleć dłonie. I teraz dłonie lądują na macie pod barkami. Wdech, otwórz. Wydech, koci grzbiet. Jeszcze raz wdech i wydech. Teraz przesuń dłonie tak, aby znalazły się bliżej Twoich kolan. Wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. Otwórz. Wydech. Zaokrąglij. Ok, i ostatnia zmiana. Były dłonie pod barkami, tylko teraz wysuwamy tak, żeby były przesunięte mocniej do przodu. Wdech, otwórz. Wydech. Jeszcze wdech. I wydech. Ok, wróć napięty, rozpleć dłonie. Wróć, klęk podparty i teraz pilnuj, aby kolana były pod biodrami na szerokość bioder, dłonie pod barkami na szerokość barków. I teraz prostujemy jedną nogę, wypchnij piętę biodra w jednej linii. Aktywny pośladek, wydłuż się, odepchnij dłońmi od maty. Weź wdech i z wydechem palce stopy sięgają daleko, a my odrywamy lewą dłoń, sięgamy do przodu. Weź wdech, z wydechem łokieć, kolano zaokrągli. Wdech, wydłuż się, wydech, zaokrągli. Jeszcze raz wdech i z wydechem odkładamy. Druga strona, lewa noga. Wyprostuj piętę, wypchnij biodra w jednej linii. Mocno odepchnij się dłońmi od maty. Wyciągnij prawą rękę, wydłuż stopę. Weź wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz weź wdech i wydech. Odłóż dłonie na matę, zadrzyj palce stóp, weź wdech, otwórz i wydech. Usiądź napięty. Ja Ci bardzo dziękuję i zapraszam Cię na jutro. Pa!